Ja lubię na kijkach ustawiać się tak вот bliziutko, podchodzę do tych kijków i narzucam tą żyłkę, patrzcie, środkiem wędki. Nie szczytówką, a вот tu, po środku. I wtedy bardzo szybko mnie to idzie. To będzie 3, robię 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 12, 13, 14. Op, nie poszło. 14, 15, 16, 17. 17 to będzie 51. Nie, trzeba więcej. 51, 54. Trzeba zrobić 54 i znowu poszukać tam. Cyk, zaklipsowany. I zwijamy. Raz. I znowu sprawdzamy. To jest 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17. Poszukamy jeszcze raz ten dystans 55, 50 metrów. Coś tam trzeba znaleźć.